Ósme prezentacje form muzyczno-teatralnych Dźwięki Słów odbędą się w tym roku w dniach od dziewiątego do dwunastego czerwca w Centrum Kultury w Lublinie przy Peowiaków. Bardzo serdecznie zapraszam. Festiwal Dźwięki Słów to koncerty, recitale, spotkania publiczności z artystami, artystów z publicznością. Artyści występujący w ramach festiwalu koncentrują się przede wszystkim na interpretacji słownej i dostosowującej się do dźwięków muzycznych, tak aby współtworzyć harmonijnie dzieło artystyczne. Każde z tych dzieł to kolejne nowe emocje, związane między innymi z tym, co dzieje się we współczesnej rzeczywistości. Tegoroczny festiwal y, posiada specyficzne hasło: nie dla wojny. Artyści, również polscy artyści, którzy wezmą udział w tym roku w festiwalu, wypowiedzą się, wypowiedzą swoje emocje związane z niesamowicie tragicznymi wydarzeniami. Serdecznie zapraszamy na kolejną, ósmą edycję Festiwalu Dźwięki Słów, która odbędzie się od dziewiątego do dwunastego czerwca w Centrum Kultury w Lublinie.